Cześć kochani, witam Was w kolejnym reading vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek, pierwszy dzień po sesji. Słuchajcie, jestem już wolnym człowiekiem, że tak powiem. Jeszcze zostały mi dwie prace do oddania, ale to bardzo na chillu sobie je zrobię. I słuchajcie, zaczynamy tego reading vloga w końcu. W końcu w weekend wracam do rodziców, także już się nie mogę doczekać, bo ominęła mnie cała zieloność, całe kwitanie i w ogóle piękne widoczki. No ale ostatnie 2 miesiące były bardzo, bardzo, bardzo intensywne, aż już po prostu mam dość. I słuchajcie, jeszcze dodatkowo w tym reading vlogu będzie reorganizacja tej biblioteczki. Ja ją robiłam już jakiś czas temu, ale mam klipy, także po prostu dodam je zaraz do odcinka. I słuchajcie, co będę czytała w tym reading vlogu? Wzięłam sobie 4 zupełnie różne gatunki. Po pierwsze, nowość od naszego wydawnictwa, czyli od wydawnictwa WAB. Jest to Uśpiona Alicji Sinickiej. Ja czytałam tej autorki, słuchajcie, książkę Służąca, która strasznie mi się spodobała. Teraz jestem tutaj na 116 stronie i powiem Wam, że to jest taki świetny klimat, to jest taki klimat naprawdę takiego thrilleru slash horroru, gdzie jakbyście czytali sami wieczorem, myślę, że wtedy będzie taka, no, skórka, gęsia skórka. Także czytam i ja bym chciała nawet dzisiaj ją skończyć albo w przeciągu najbliższych dni, bo strasznie mnie zaintrygowała. Następnie chciałabym też kontynuować Łuk Triumfalny Remarque'a. Tutaj jestem, słuchajcie, na stronie 47, więc na samym początku, ale również bardzo chciałabym ją kontynuować i przeczytać. Nie spieszę się z nią, bo chciałabym ten kunszt tak bardzo wyjeść, że tak powiem, z tej książki. Tak samo właśnie jak miałam z łuskaniem, traktacie o łuskaniu fasoli. Tam też czytałam tę książkę bardzo długo, ale po prostu się delektowałam tą książką i z tą też się nie spieszę. Mam nadzieję, że tak samo będę się nią delektować. I dwie książki, które chcę zacząć. Po pierwsze jest to Promyczek, słuchajcie, jest to Promyczek, czyli romans. Romans, o którym kiedyś, kiedyś, kiedyś było strasznie głośno. Był dodruk, mam, ale nadal bardzo ciężko tę książkę dodać. Mimo dodruku ten Promyczek się strasznie sprzedaje. Także mam, kupiłam, była ostatnia sztuka, słuchajcie, w Empiku, także kupiłam i będę też czytała. I ostatnią książką, którą sobie tutaj wzięłam, jest to reportaż Blizny, prawdziwa historia królików z Ravensbrück. No tutaj reportaż osadzony w trakcie drugiej wojny światowej o kobietach, na których przeprowadzano eksperymenty. Były te eksperymenty przeprowadzane na żywca. Więc myślę, że też to będzie dosyć ciężka książka, ale już bardzo chcę ją przeczytać.
Także jak widzicie, różne różności, mamy thriller, mamy literaturę piękną, mamy romans i mamy reportaż. Także myślę, że dla każdego coś dobrego. Ja się strasznie cieszę, bo właśnie taki miszmasz jest dla mnie najlepszy. Kończę, włączam sobie rzutniczek i dzisiaj oglądam Disney Plus i oglądam jakieś filmy. Może Camp Rock sobie włączę? Ale najpierw idę... Będzie! Ale najpierw idę sobie po chipsy i winko. Jestem już szczęśliwym człowiekiem. Słuchajcie, obiecałam sobie i Mateuszowi, że ten cały karton wypełnię książkami, które będę wywoziła do rodziców, do domu. Więc palnęłam to, nie zastanawiając się i nie upewniając się, jaki ten karton jest ogromny. Więc no cóż, słowo się rzekło, muszę zrobić właśnie taką dosyć sporą podmiankę, żebym miała trochę więcej miejsca na te książki, bo teraz jest ogólnie no już bardzo, bardzo kiepsko, tak więc będę zabierała książki, które po pierwsze na razie nie mam na pewno zamiaru przeczytać, po drugie książki, które były przeczytane i które są mi troszeczkę obojętne. Także, bo na pewno swoich ulubionych książek, książek, które na 100% chcę przeczytać, nowych książek nie będę wywoziła. No, chciałabym tak troszeczkę się ich, że tak powiem, pozbyć z tego względu właśnie, że niestety nie mam już fizycznie miejsca. Także karton jest ogromny. Proszę bardzo. No i co? Zaczynam robić selekcję.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it?
Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
Cześć, przychodzę do Was, słuchajcie, z update'em.
Take me back to a place where I felt at home.
Jak widzicie, jestem u rodziców, już przyjechałam. Pierwszy raz przyjechałam na weekend do rodziców od 2 miesięcy. To jest w ogóle masakra. Bardzo chciałam nagrać update na zewnątrz, dlatego jak będzie wiatr, to I'm so sorry. W ogóle znalazłam, jak byłam w gimnazjum, to chodziłam w takich okularach. Natomiast nie mam innych przeciwsłonecznych tutaj, więc po prostu skupmy się na tym, że są ok. Słuchajcie, przeczytałam Uśpioną i po prostu jest, no, genialna. Bardzo mi się podobał ten thriller. Alicja Sinicka, ona potrafi w taki fajny sposób zrobić taką, wiecie, taką zagadkę, ale też taki klimat tej książki. Ja powiem Wam szczerze, że jakbym siedziała sama w mieszkaniu, to rzeczywiście sprawdziłabym 3 razy, czy na pewno te drzwi u mnie w mieszkaniu są zamknięte, bo właśnie to, jak ona to napisała, jest bardzo dobre. Ja czytałam jedną książkę tej autorki, czyli Służącą, która też bardzo mi się podobała, tylko ja ją słuchałam w audio. Tutaj Uśpioną słuchałam trochę w audio, ale też czytałam, więc tak przeplatanie. Czytała tę książkę Anna Dereszowska i w ogóle ja uwielbiam audiobooki czytane przez Dereszowską, bo są naprawdę świetne. Uważam, że jest to bardzo dobra aktorka i po prostu bardzo Wam polecam. A książka w ogóle Uśpiona jest o dziewczynie, która cierpi na chorobę, już nie pamiętam nazwy, bo to narkoleksja. Tutaj Wam napiszę, jak ta choroba się nazywała. I polegała ona na tym, że ona bardzo dużo spała. Ona musiała tak jakby robić sobie 2 drzemki w ciągu dnia, spała całą noc i ten sen był bardzo, bardzo twardy. No i ona tam po prostu pokazuje to swoje życie i jest przeplatana taka wizyta. Tych wizyt było parę i ta wizyta jest pisana z perspektywy jej prześladowcy, jej, no typa, który ją cały czas podglądał i w ogóle robił dziwne akcje, typu wchodził do jej domu, siedział przy jej łóżku, pilnował jej, bo ona z racji tej choroby, ona miała strasznie twardy sen. Jeszcze dodatkowo brała jakieś tam proszki, żeby ten sen był jak najbardziej taki, wiecie, efektywny, żeby ona w dzień jakoś tam potrafiła żyć i działać.
Bardzo dobra książka, naprawdę zakończenie również było dla mnie dosyć zaskakujące. Absolutnie nie podejrzewałam tej osoby i absolutnie nie myślałam, że tak to się zakończy, także naprawdę na plus. Ja Wam bardzo, bardzo tę książkę polecam. Dałam jej 4,75 gwiazdki, bo naprawdę uważam, że jest to bardzo fajny thriller psychologiczny. Dodatkowo zaczęłam sobie czytać Ona i jej kot. Tutaj dosłownie jestem na początku, na 28 stronie. Tutaj mamy kolejną książkę z serii z żurawiem od wydawnictwa Bowiem. I ta książka jest z dwóch perspektyw. Z perspektywy kobiety i z perspektywy kota. I ta kocia perspektywa jest strasznie słodka, bo on właśnie tak jakby pokazuje, jakie oddanie ma do tej swojej pani. Także no na razie jest po prostu ta słodycz. Dużo jeszcze się nie dowiedziałam, także nie mogę do końca Wam powiedzieć, co o niej uważam. Na razie mi się podoba, styl jest też bardzo fajny, więc spoko. Następnie łuk trumfalny również ze sobą wzięłam. Tutaj jestem, słuchajcie, na stronie, czyli na 94 stronie, słuchajcie. Bardzo dobry styl, bardzo wciągający. Jestem ciekawa bardzo, co dalej będzie. Dzisiaj chciałabym się na tej książce też skupić, bo obiecałam Zuzce, bo była u mnie w ogóle Zuzka. Nie nagrywam, oprócz filmu, który zobaczyliście w niedzielę, nie nagrywałam za bardzo, bo po prostu chciałam spędzić z Zuzką czas, więc nie nagrywałam tam żadnych przebitek ani nic takiego. Fajnie sobie spędziłyśmy kilka dni razem, a do tego obiecałam jej właśnie, że ten łuk trumfalny przeczytam, więc chciałabym dotrzymać obietnicy. I dodatkowo, słuchajcie, wzięłam sobie Roxy. Jest to młodzieżówka, która opowiada o problemie narkotykowym wśród młodych ludzi. Natomiast ta książka jest pisana z perspektywy narkotyków, czyli narkotyki mają przypisane imiona, zachowują się w jakiś taki, wiecie, niby ludzki sposób, ale mamy Molly, mamy właśnie Roxy, czyli takie narkotyczne, wiecie, od narkotyków imiona. Jest to mega, mega ciekawe i ta książka podobno jest bardzo wartościowa, jeżeli chodzi o przekazywanie jej młodym ludziom, osobom, które, żeby zobaczyły, co z człowieka robią narkotyki, tylko że to nie jest o takich narkotykach typowych, tylko o lekach przepisywanych na receptę, które bardzo uzależniają i od których w pewnym momencie przechodzi się na jakieś tam inne narkotyki, które są o wiele, wiele bardziej poważne i twarde. Więc bardzo jest tutaj fajnie to opisane jako właśnie to, że te lekarstwa niektóre, które otrzymujemy w Słuchajcie, od lekarzy. Trzeba bardzo się tego pilnować i trzeba bardzo uważać i dawkować tak, jak lekarz Ci mówił. Także, jak widzicie, fajnie przede mną jeszcze dużo czytania, ale to bardzo dobrze, bo ja po prostu ten weekend cały siedzę. Będziemy sobie dzisiaj wieczorkiem robić ognisko na kocyku. Teraz już trochę zeszłam ze słońca, bo bardzo jest ciepło. Więc wrócę sobie do domu, posiedzę, poczytam tam w domu i ognisko sobie zrobimy. Także ja dzisiaj cały, cały dzień, absolutnie cały dzień czytam. Także tak, mam nadzieję, że nie było źle. O, dzwoni do mnie mój kolega, także pa! No co tam?
Baby, you get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me You don't ever wanna set me free.
Jak tam? Jak tam?
You know I'm addicted to you.
Jak tam na leżaczku?
And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Dobra, słuchajcie, biorę się za układanie. Jak widzicie, tutaj nie ma dwóch półek, bo ja je sobie zabrałam do Warszawy, więc chyba w przyszłym tygodniu będę w Ikei, więc sobie po prostu te dwie półki dokupię, ale muszę porozpakowywać te torby. Mam piękną dziewczynę, która chce mi pomóc. I przyszedł jeszcze tutaj jeden gościu. Gdzie ty jesteś? O, też chce mi pomóc. Także biorę się.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
I can feel the sweat inside my palm.
Dobra, kochani, przyszłam zakończyć tego reading vloga. Trochę długi, ale jeżeli chodzi o podsumowanie, to skończyłam Uśpioną. Udało mi się, bardzo dobra książka, polecam Wam, ale to już opowiadałam Wam o niej we vlogu. I skupiłam się na łuku triumfalnym. Jestem aktualnie na stronie 255 i rozumiem teraz zachwyty Zuzki. Wiem, dlaczego mogła ta książka jej aż tak bardzo się podobać i mnie również się tak podoba. Jest to trochę zaskakująca dla mnie pozycja, ponieważ mamy tutaj w dużej mierze romans. Mamy tutaj coś, czego się nie spodziewałam, ale jest to taki trochę inny romans, nie jest cukierkowy, nie jest na siłę. Jest to opowiedziane dokładne życie. Mamy tutaj perspektywę Niemca, który przyjeżdża do Francji, są czasy wojny. Przyjeżdża do Francji, bo on absolutnie nie chce utożsamiać się z tym, co aktualnie Niemcy robią innym krajom, Żydom, Polsce między innymi. I przez to niestety we Francji musi przebywać nielegalnie, bo nie mógł otrzymać papierów na to. I jego zadaniem jest operowanie ludzi na czarno. Dogadał się z jednym lekarzem i po prostu tych ludzi operuje na czarno. I pewnego wieczoru poznaje kobietę, która absolutnie zmienia jego życie. Kobietę, która również ma za sobą bardzo trudny czas, bardzo trudny okres w swoim życiu. No i dzieje się pomiędzy nimi coś. Natomiast to nie jest takie, że o Jezu, oni od razu się zakochują i jest wszystko super i róże. Tylko tutaj są prawdziwe, jakby to powiedzieć, jak Mateusz nie jesteś czegoś pewny, to masz, co masz? Jak nie jesteś...
Wątpliwości?
O, właśnie! Wątpliwości co do...
To nie jest trudne słowo.
Co?
To nie jest trudne słowo.
Wiem, ale zapomniałam akurat tego słowa, wiesz? Więc on ma pewne wątpliwości, on niektórych rzeczy nie rozumie i to jest naprawdę bardzo fajnie poprowadzone. Jestem ciekawa, jak to się zakończy, bo teraz jesteśmy w takim średnim punkcie dla naszego głównego bohatera, ale oczywiście klimat Francji bardzo fajny, cała ta książka jest taka bardzo niby wolna, ale jednocześnie wystarczająca, żeby się w nią wgryźć i wystarczająca, żeby nie móc się od niej odciągnąć. Także ja teraz kończę tego vloga, montuję Wam go, żebyście go dostali, żebyście go obejrzeli, a ja pewnie będę siedziała i kończyła, więc w następnym reading vlogu zapewne zobaczycie moją reakcję już na całą książkę. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć! <laughs>